Tczew i okolice, czyli to właściwie mój teren i u nas się mówi Szczew. Zawsze tak się mówiło, dziadek nas nauczył, do Szczewa jadzim. Całe Kociewie zapraszam. Jakby ktoś chciał obejrzeć występ mój, 21 maja będę występował o 18 w Centrum Kultury i Sztuki. Lubię bardzo to miejsce. Dobre do występowania, publiczność też szczewska <laughs> zawsze była życzliwa. Zagram tym razem przedstawienie Nie chcecie tam być. Proszę zwracać uwagę na tytuły, bo często bywam w Tczewie i może już ktoś coś widział kilka lat temu. Nie chcecie tam być to jest opowieść o tym, że z dżungli się wraca z przeróżnymi przygodami w głowie i człowiek je opowiada i to się wydaje wielu osobom, no wielką przygodę przeżył, ja też chcę. Tymczasem dżungla to jest codziennie na obiad zupa z małpy. To o takich rzeczach Państwu opowiem i zilustruję. Bilety są na biletyna.pl, kupbilecik.pl, szczegóły na mojej stronie cejrowski.com /występy i zapraszam do Tczewa 21 maja, a przed występem i po występie zdjęcia, autografy i rąsia.